Drzwi otworzyły się z hukiem i ukazał się w nich uśmiechnięty mężczyzna. Za moment był już w środku i usadowił się na krześle, zanim Ulf Lindenborg zdążył zareagować. Cześć, no to jestem, powiedział. Utknąłem w korku, był jakiś wypadek na autostradzie. Fredrik Hellmark sprawiał wrażenie otwartego i na luzie. Mam zlecenie, które ci się spodoba, odparł Lindenborg. Fredrik pochylił się nad biurkiem. Dawaj, rzucił. Chodzi o biografię. Biografię kogoś bogatego i ustawionego, kto chce, żeby wyglądała tak, jak on sobie tego zażyczy. Jak on sobie tego zażyczy? Spytał Fredrik, marszcząc czoło. Chce mieć swoją biografię i ma nawet pomysł, z jakich części będzie się składać. Z tych bezpiecznych? Linderborg wzruszył ramionami. Fredrik odchylił się na oparcie, założył ręce za głowę i spojrzał na swojego rozmówcę. Wiesz, że tak nie pracuję, powiedział. E, to nie wszystko, bo właściwie ma to być autobiografia. Fredrik parsknął śmiechem. Miałbym spisać czyjeś memuary? Lindenborg wpatrywał się we Fredrika, lekko bębniąc palcami w teczkę, którą otrzymał od niedoszłego autobiografa parę tygodni wcześniej. Dobrze płaci, powiedział łagodnym tonem. Posłuchaj, przerwał mu Fredrik. Biografia to opis czyjegoś życia sporządzony przez jakąś inną osobę, przez niezależnego autora. Jeśli opisuje się swoje życie samemu, nazywamy to autobiografią lub wspomnieniami. Dla mnie to cholernie duża różnica. Linderborg rozłożył ręce, kierując otwarte dłonie w stronę Fredrika. Rozmowa przebiegała dokładnie tak, jak przypuszczał. Jeśli miałbym wziąć to zlecenie, musiałbym mieć gwarancję, że będę niezależny i sam będę wybierał oraz zestawiał materiały do książki. Nie podejmę się czegoś, co w praktyce oznacza zestawienie gotowych, zapewne zmyślonych kawałków. Dlaczego nie? Spytał Linderborg, opierając brodę na dłoniach. Dlatego, że ucierpiałaby na tym jakość, odparł Fredrik, rozkładając ręce. Jeśli ma być porządnie, to ma być porządnie. Linderborg wyłączył się na chwilę, skupiając się na oddechu. W innych okolicznościach posłałby dziennikarza i jego rozbuchane ego do diabła, ale zleceniodawca wyraźnie sobie zażyczył, żeby zlecenie wziął właśnie ten.
Nie pojmował dlaczego. Było mnóstwo innych dziennikarzy gotowych wziąć tę robotę z pocałowaniem ręki. Jestem dziennikarzem i pisarzem w jednym, ciągnął Fredrik. Nie jestem jakimś ghostwriterem. Linderborg przewrócił oczami. A jeśli załatwię, żeby twoje nazwisko było na okładce? Zapytał. Na pierwszej stronie okładki? Odparł Fredrik, patrząc za okno.